Hashtag I S T P problems. <laughs>
No, to jest jakby absurd w ogóle, po co, nie? Ona nawet pewnie nie wie, <laughs> że i to wziąłem, no.
No nie, no ale ukradłeś, boli cię to, siedzi na sumieniu, no.
No, tak, tak, no.
No. Cześć, witamy w Type Hype. Tym razem znowu mamy gościa I S T P i dzisiaj zrobimy coś nowego, bo z okazji tego, że jesteś P na kanapie, prawie się rymuje, więc to musi być prawda, to <laughs> stworzyłam grę.
Tak.
Ty nie wiesz, co jest w tej skrzyneczce.
Wow, ale super. To jest niesamowite.
<laughs> Ja wiem, co jest w tej skrzyneczce, skrzyneczce, ale ja ci powiem, o co tu chodzi w tej grze.
Mhm.
Pomyślałam, że osobiście dla mnie I S T P to jest dość enigmatyczny typ i ogólnie mało o nim ludzie wiedzą i chcielibyśmy poznać cię, ciebie trochę bardziej jako reprezentant tego typu. I to, co zrobiłam, weszłam na internet i spisałam pytania, które ludzie zadają w kontekście I S T P. Więc to są różne pytania i ktoś na świecie zadał te pytania na temat I S T P.
O wow.
Niektóre mnie zdziwiły, zobaczymy, czy ciebie zdziwią. No i po prostu przeczytamy, wylosujesz, przeczytasz, odpowiesz i <clears throat> nauczymy się czegoś na twój temat.
Już się boję, no. Dobra.
I tu też powiemy wprost, że wiemy, że każdy jest inny i że Patryk będzie odpowiadał jako Patryk, ale jednak I S T P to I S T P i wszyscy oglądający, jeśli macie inne odpowiedzi, to jak najbardziej możecie dopisywać, a jeśli w komentarzach, a jeśli zgadzacie się z odpowiedzią Patryka, że faktycznie to jest trafione i że wow, wy też tak macie, to też podzielcie się.
No tak.
Chcemy nauczyć się trochę więcej o was i jak dobrze się wami zaopiekować i jak dobrze was wszystkich traktować. Jedźmy z tym koksem. Otwieram magiczne pudełko i tu, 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 losuj.
Wow. Może coś wygram.
<laughs>
Gdybyś mógł robić jakikolwiek zawód, jaki by to był? Może powiem tak, no na pewno jakiego zawodu bym nie wybrał, to nie wybrałbym zawodu, który zawsze, zawsze w nim się odbywa wszystko tak samo.
Okej, czyli nic takiego monotonnego, po prostu każda, każdy dzień przygoda.
Nie, nic, nic, rutyno, nic rutynowego, no.
Mhm. Okej, bo jest ten stereotyp, nie, że mechanik, sportowiec, takie rzeczy, a no, nie oszukujmy się, że nie każdy będzie chciał to robić.
Mhm. Ja, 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 się, ja, się, ja się może wytłumaczę ze sportowca. Ja ze sportowcem miałem o tyle problem, że nigdy nie umiałem grać w piłkę. Byłem <laughs> zawsze mega słaby, no. Mnie to bolało, że nie umiałem, bo jakby wiem, że no każdy mały chłopak jak nie umie grać w piłkę, no to jest gdzieś tam z boku, nie? Więc ja byłem tym trochę z boku, ale serio mi to <laughs> mega nie szło. Czego boi się I S T P? Boi się... <laughs> Boi się wyrażać emocje.
No tak, to jest bardzo dobra, dobra odpowiedź, tak.
No. To jest, to jest prawda, no.
Czyli nie pytać I S T P o to, jak się czuje, tak?
Właśnie Nie pytać i pytać, bo to jest tak, że, że jak wejdziesz już w, głęb- w rozmowę z, I, z I S T P głębiej i on stwierdza, że on chce ci się otworzyć, to on jest w stanie coś ci powiedzieć z tych, z tych jego głębszych przeżyć tam w środku, ale tak na, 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 na takich jakby podstawowych tematach, no to raczej, raczej wydaje mi się, że nic tam od niego nie, nie, nie wyciągniesz, nie?
Mhm. Mhm. Okej. Przy obcych i też nie do końca.
Nie, to, to już w ogóle, to już w ogóle, nie?
Mhm.
Jakby przy obcych ludziach. Jakby właśnie mówię gdzieś tam, że jestem, nawet jak jestem, jestem w gronie znajomych, ale, ale są, ale nie czuję się mega komfortowo, żeby wchodzić na dany temat emocjonalny w, w moim przypadku, to ja po prostu tego nie robię, nie?
Mhm. Mhm. Okej, jeszcze publicznie, nie? To, to nawet jeśli to są bliscy znajomi, to jeszcze publicznie I S T P nie będzie wietrzył emocji.
Tak, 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 no. No.
No tak, no.
No, więc, więc to są, to są, to są rzadkie, rzadkie przypadki, że, że, że się tego dowiesz od, od I S T P.
Mhm. To nie znaczy, że nie ma to, po prostu znaczy, jest, że jest to prywatna, osobista przestrzeń, więc jeśli faktycznie już się dzieli, no to docencie.
Nie, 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 no. Jak I S T P czuje się w szkole?
O, to jest ciekawe, to mnie zaciekawiło to pytanie.
Ja ogólnie szkoły, szkoły nie lubiałem. Właśnie też wydaje mi się z powodu tego, że nie widziałem sensu uczenia się tego, co tam jest i też angażowanie się w grupy społeczne było dla mnie trud-, trudne w szkole.
Mhm. Okej. Mhm.
Nigdy, na, na, na pewno nigdy nie byłem, w, nie byłem gdzieś tam w centrum, no bo nie jestem E.
Mhm.
Starałem, starałem się gdzieś być właśnie w środowiskach w, w takich, żeby nie być tym takim człowiekiem mega na uboczu, nie? Że typu w ogóle przyszedłeś do szkoły i w ogóle nikt cię nie...
Mhm.
A ty, ty jesteś w naszej szko-, klasie w ogóle? Tylko gdzieś tam próbowałem, nie? Ale to, ale jakby to było z tego też, że nie, że nie chciałem być tym odrzutkiem, nie?
Okej, dobra, ale też
Odrzut-, odrzutkiem szkolnym, ale no jakby nigdy, nigdy nie byłem gdzieś w centrum, chociaż raz się zdarzyło, że chcieli mnie wybrać na tego, na przewodniczącego, no, tak.
do przewodniczącego? Byłeś tym dzieckiem, co pytał, a proszę panią, a po co mi to? Nie?
Mm, nie, ja się nie, ja się w ogóle nie od-, jak mogłem, to się nie odzywałem, nie?
Okej, czyli tak w głowie tylko.
Tak, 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 no jak mo-, jak mo-, mogłem na lekcjach, nawet jak wiedziałem coś, to wolałem się, wolałem się nie odzywać, a mówię, a dobra, se stworzę problem, nie?
<laughs> Okej.
Bo jak się co-, coś powiem, jeszcze się okaże, że to, że to było coś, coś nie tak i ona mnie zapyta coś więcej, to będzie problem, bo lepiej się nie odzywać, nie?
Mhm. To powiedz mi jeszcze, jak byłeś do odpowiedzi wyrywany, no to jak się zachowywałeś? To czy... To, jakie to było doświadczenie dla ciebie?
Wow, to du- duży stres na pewno, ale to wydaje mi się, że dla każdego, bo to w szkole gdzieś tam jest jakby z automatu wynika, że jeżeli przychodzi ten moment odpowiedzi, no to wszyscy się stresują, nie?
Mhm. Mhm.
Chociaż może, może nie jest.
Nie zdziwiłbyś się, <laughs> tak.
Są, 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 są ludzie co siedem?
No są, są tacy ludzie, ludzie, którzy chcą, chcą, bo jest, no nie wiem, głoszą się sami i nawet czasami nieprzygotowani, bo chcą.
Ale bo, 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 bo... Wow. No to nie, no to ja, to ja bardziej w tą stronę, że, że, że mega dużo stresu i tylko gdzieś tam właśnie jeszcze myśmy mieli tak w, w liceum na przykład na... Ty pewnie też mogłaś go mieć, że jak do odpowiedzi, odpowiedzi brał to brał długopis, zamykał oczy i tak przejeżdżał. No dobra, to ten dzisiaj z historii, no.
Z historii nie. Z historii. To on jeszcze kolorami wyrywał, nie? Pod kolor krawatu.
No.
O, super to był nauczyciel.
Więc no, no to, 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 to były, to dla mnie były mega stresujące momenty. No i no jak już dochodziło do tej odpowiedzi, to, to nie, nie, nie pamiętam wiele, co tam się działo w mojej głowie.
Okej.
Bo to...
Ale nie było tak, nie, nie umiem i nie idziesz? Czy...
Yy, ra, raczej nie. Raczej ja się podej- podejmowałem, jak już powiedziałem, że no dobra, yy, mo, może nie umiem, ale warto spróbować, może tą dwóję dostanę, nie?
Okej, dobra.
Czy I S T P jest zawsze taki poważny?
To mnie zdziwiło to pytanie, bo ja nigdy w życiu bym nie skojarzyła I S T P właśnie z powagą <laughs> nadmierną.
Wow. Ja, ja, ja nie uważam, że jestem poważny.
<laughs> No.
Może na pewno, na pewno są... Wy... Czekajcie, myślę. Yy, że ludzie uważają mnie, że jestem groźny.
Groźny. O, to ma więcej sensu.
Tak.
Groźny, tak, to dla mnie ma więcej sensu.
I, i to na pewno dzieje się w przypadkach, gdzie ludzie mnie nie znają.
Mhm. Okej. Mhm.
Jakby jesteśmy na relacjach takich dzień dobry, to wtedy ludzie myślą serio, że jestem groźny, nie? Jeżeli poznają mnie bardziej, no to jakby spoko, no nie jesteś, nie jesteś taki, jak się wydawałeś, nie?
Mhm.
Że jest, że jest tak strasznie i że z tobą nie idzie porozmawiać. No i ja sam siebie nie odbieram, że jestem, że jestem, jakie to, co tam było słowo, poważny.
<laughs> Poważny. Mhm.
No bardziej mi się wydaje, że jestem czasami mniej poważny niż poważny.
<laughs> To ja, ja też bym tak oceniła.
Ale...
I T P ogólnie to to jest raczej T P. To jest, nie, nie mają skłonności do zbytniej powagi. Wręcz, wręcz przeciwnie, próbują y, rozładować sytuację, jeśli jest zbyt poważnie.
Mhm. Jak I S T P spędza wolny czas?
Na plaży.
Wow. No, ja, ja lubię właśnie, nie wiem, czy to, czy to jest jakby w moim typie, że ja lubię tak po prostu, bo z jednej strony właśnie muszę mieć gdzieś to, że coś się dzieje, a, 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 a z drugiej strony bym mógł ciągle leżeć, ale, ale to musi, właśnie nie mogę leżeć na, na przykład na kanapie, bo to jest tak, bo to jest tak, że na, to jest, to jest już po prostu, dobra, marnuję czas, nie?
Mhm. Okej. Tak, w domu jak są obowiązki dookoła.
To jest, to jest mega, mega zmarnowany czas, mogę coś w tym momencie sensownego zrobić, ale jeżeli już wyjeżdżam na wakacje, to wtedy nie mam problemu z tym, mogę to przeleżeć cały tydzień i nie mam problemu z tym, że zmarn- jakby w mojej głowie nie ma tego, że zmarnowałem czas, nie?
Okej, okej. Mhm. Okej. Okej. Aha, no tak, bo, bo dlatego wyjeżdżasz, żeby się wy, wylegiwać.
Tak, jakby... Mhm.
Wow.
No. Dlaczego I S T P odpowiada pytaniem na pytanie?
A odpowiadam?
Ugh.
<laughs>
No odpowiadam czasami. Właśnie czasami, czasami to robię dlatego, że pytanie mi się wydaje absurdalne, <laughs> więc po prostu zadaję pytanie, żeby ktoś sobie stwierdził, że to pytanie było głupie, no to, yy, to zadaję też pytanie. Kim chciałeś być w dzieciństwie? No to się już wiąże tam z tym pytaniem wcześniejszym, nie? O, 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 o...
Mhm. W wywiadzie z I S T P odsyłamy.
Tak, zobaczcie sobie, warto. Yy, w dzieciństwie chciałem być yy, muzykiem i wiem, że to się nie wiąże z moim typem, ale byłem w takiej rodzinie wychowany i prawdopodobnie też dlatego wybrałem ten zawód. Co dołuje I S T P? Wszystko. <laughs> Wszystko, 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 co zrobisz.
Życie.
Jest analiza w głowie i po prostu ach, znowu błąd, znowu źle. No.
To jest takie straszne, ty to mówisz z uśmiechem na twarzy, ale naprawdę tak jest. Naprawdę tak jest, bo I S T P ma...
No.
Odsyłamy do odcinków na temat funkcji, ale I S T P, I S T P ma i sens S, negatywne, pesym-, pesymistyczne i F pesymistyczne, a przecież cały dzień i to jest S, czyli moja praca, to co daję na zewnątrz, do świata namacalnego i też F, czyli ludzie. Czyli czy znowu kogoś uraziłem, czy dobrze wykonałem swoją robotę. I S T P to jest naprawdę, to jest perfekcjonista w wielu różnych dziedzinach i jeśli macie I S T P w życiu, to, to nie myślcie, że to jest oczywiste, że on sam wie, że zrobił świetną robotę.
No.
Naprawdę I S T P może mieć tak, że chodzi, się katuje cały dzień wszy-, wszystkim.
No, to jest prawda.
No.
No. Pytanie, za jaką cechę chciałbyś, żeby cię pamiętali po śmierci? Że byłem czuły. Żartuję. To nie. To, to...
Nie za tą cechę.
Za, za, tą, za tą cechę nie. Wydaje mi się, że za, za, tą, za tą cechę, która jest też tak bardzo eksponowana w moim typie, że, że właśnie wiedziałem, czego chcę w życiu.
Okej. Mhm. O, to jest ciekawe pytanie. I na przykład podejmiesz złą decyzję, to i tak cieszysz się, że...
Nie ciesz, nie, nie cieszę się, że... Ale ja nie podejmuję złych decyzji. To jest pierwsza rzecz.
Tak.
A, a, a druga, yy, że jak już podejmu, podejmuję tą złą decyzję, to często staram się jeszcze ją jakoś uratować, nie?
<laughs> Okej. A ja, nawet jak nie uratujesz, to co to, to, to była lekcja, że nauczyłeś się przynajmniej?
Że yy, ja się przy, przyznaję się do tego, no.
Okej.
Przyznaję się, że popełniłem błąd, nie?
Okej. I wyciągnąłeś wniosek, idziesz dalej i to czy siak to była dobra rzecz?
Nie lubię tego, uczyć się na błędach, ale wiem, że to jest wartościowe, nie?
Mhm. Mhm. Okej.
Wiem, wiem, że popełnianie błędów często bar- bardziej uczy niż, niż to, że robisz coś dobrze.
O, to jest bardzo cenna uwaga. Y, to Wyobraź sobie, <laughs> że jest przynajmniej osiem typów, <laughs> które mają problemy z podejmowaniem decyzji.
No. Wow. Ja. Ja.
To co byś poradził takiej osobie? Na przykład ty jako człowiek, który jesteś decyzyjny, potrafisz to robić, lubisz to robić. Co, co myślisz, kiedy patrzysz na osobę, która stoi przed y, jakimś wyborem i dla niej jest to po prostu przytłaczające?
No, mhm.
To co byś poradził?
Mhm. No, wydaje mi się, że, że często jest bardzo duża analiza danej decyzji, że odbywa się to na tak dużym spektrum, że potem już tak naprawdę nie wiesz, czy ta twoja decyzja była dobra, czy zła.
Okej. Mhm.
Czasami po prostu decyzję, decyzję trzeba podjąć jako decyzję, nie?
Aha, okej. Mhm. Dobra.
Ja wiem, że z decyzją się wiąże odpowiedzialność, no i jakby jeżeli coś podejmujesz, no to musisz jakby brać tego konsekwencje, nie?
Okej. I potem jest, jak powiedziałeś, że...
Jakby ja nie, ja, mhm, ja nie jestem nigdy w stu procentach pewny, że, że, że takie i takie będą konsekwencje mojej decyzji, nie?
Mhm. A, widzisz. Mhm.
Ja po prostu ją biorę, bo wiem, że ją trzeba podjąć.
Mhm. I bierzesz na klatę konsekwencje po prostu.
No i często i biorę, jak, i biorę jakby na siebie to, że, że, że jeżeli coś pójdzie nie tak, to ja, se to, ja będę musiał to ratować, nie?
Okej. Dobra. Podejmując decyzję, wiesz doskonale, że może coś pójść nie tak, ale wiesz, że po prostu będziesz starał się naprawiać to, a jak się nie uda, to po prostu, tak jak powiedziałeś, przyznajesz się do błędu i idziesz dalej.
Mhm. No bo, no, mhm. Ja często mam analizę taką też, że wiem, że jeżeli de- danej decyzji nie podejmę, to coś się może nie wydarzyć nigdy. W, więc wo...
Aha, czekaj, czyli brak decyzji też jest decyzją w twoim świecie.
Tak. Mhm. Jak obrazić I S T P? Czy się da obrazić I S T P?
<laughs>
A w jakiej sytuacji? To jest po prostu...
Nie wiem, takie było pytanie, takie znalazłam pytanie.
Dobra, to doprecyzujcie pytanie następnym razem.
Nie wiem, kto zadaje takie pytania, ale
Bo jak obrazić... Nie wiem, no to wszystko zależy od wszystkiego. Dlaczego I S T P mnie nie szanuje?
<laughs> to było świetne. <laughs> Za co kogoś nie szanujesz? To jest dobre pytanie.
Dlaczego I S T P mnie nie szanuje? Tak się to pisze po polsku? Czekaj, ja tego nie umiem zanalizować w głowie.
<laughs>
Czego I S T P mnie? Aha, bo to jakby ktoś pisze, okej, okay, że, że, go nie, że go nie szanuje.
To ktoś pisał, tak. Mhm. O jakimś tam I S T P z jego życia. Tak. I dlaczego? I teraz moje pytanie, odnosząc się do tego, to jest, co trzeba zrobić, żeby I S T P przestało cię szanować, albo żeby nawet nie zaczęło cię szanować.
Sz- szanować.
Co, co wywołuje w I S T P taką reakcję?
Wow. Czy ja kogoś nie szanuję? Właśnie pytanie, co to, co to jest też szacunek, nie?
Mhm.
Bo to, bo to jakby ciężko odnieść, no bo dla mnie może być szacunkiem coś innego, a dla danego człowieka coś innego.
Mhm.
Więc ja bym musiał zdefiniować najpierw y, słowo szacunek, bo nie, nie umiem sobie na ten moment przypomnieć, że kogoś totalnie nie szanowałem.
Mhm.
Bo dlaczego?
To byłoby dziwne dla I S T P, naprawdę. To, to jest dziwna rzecz, żeby I S T P kogoś z rozbiegu po prostu nie szanowało. Dziękuję bardzo za super wywiad, odsyłam. Już poszedł na kanał tydzień temu i dziękuję również za wspaniałą grę.
Ja też dziękuję. Dobrze się bawiłem.
<laughs> Mam nadzieję, że się nauczyliśmy wszyscy czegoś na temat I S T P. Jeśli słuchacie nas I S T P, to dopowiedzcie też, powiedzcie, czy się zgadzacie, rozwińcie też y, swoje odpowiedzi, co byście dali w tych sytuacjach i dziękuję wszystkim za udział w tej dzisiejszej naszej zabawie i do zobaczenia.
Do zobaczenia.